W Instytucie Trychologii przeprowadziliśmy badanie, które wskazało, że co drugi Polak obawia się utraty włosów. osiemdziesiąt cztery procent ankietowanych odpowiedziało, że samoocena jest powiązana również u nich bardzo ściśle z wypadaniem włosów. Może być niska, jeżeli będą tracić włosy. pięćdziesiąt osiem procent ankietowanych opo-, odpowiedziało, że do szukania pomocy skłonił ich strach przed utratą włosów. Jak wyszło z badania, do trychologa najczęściej zgłaszają się pacjenci z problemem na pierwszym miejscu utraty włosów, czyli łysienia, na drugim miejscu problemem z kondycją łodygi włosa, czyli na przykład kruszenie się, łamanie się włosów, na trzecim miejscu problemy ze skórą głowy, czyli na przykład łuszczyca, łupież, łojotok. Jeżeli chodzi o rozpoznanie problemu, wówczas powinniśmy udać się do gabinetu trychologicznego. W gabinecie trychologicznym używamy specjalistycznej aparatury, która pokazuje nam sedno problemu. Używamy odpowiednich powiększeń, odpowiednich świateł, które pokazują nam, gdzie leży problem. Jeżeli chodzi o poprowadzenie terapii, wówczas proponujemy terapię gabinetową i proponujemy profilaktykę w domu, czyli odpowiednio dobieramy procedury pielęgnacyjne, na przykład szampony. Pacjenci bardzo często sami próbują na własną rękę poprowadzić sobie kurację domową, która niekoniecznie kończy się dobrymi efektami. Pacjenci nie do końca potrafią rozpoznać łupież, a na przykład łuszczycę, a łojotokowe zapalenie skóry. Bardzo często pacjenci dobierają nieodpowiednie szampony, które przesuszają dodatkowo skórę głowy, a wydaje się pacjentom, że mają łojotok, które przesuszają skórę głowy, a wydaje się pacjentom, że oczyszczają ją z łusek, które są łupieżem, a są na przykład łuszczycą. Mylnie poprowadzona pielęgnacja domowa tylko pogarsza stan kondycji naszej skóry głowy. Jeżeli zauważamy zbyt intensywne wypadanie włosów, na przykład spostrzegamy, że włosy mamy na ubraniu, zbyt dużą ilość po kąpieli wypadających włosów, zbyt dużo włosów pozostaje na szczotce podczas czesania w ciągu dnia czy po umyciu głowy, to powinny być pierwsze sygnały, w których zgłaszamy się do trychologa i to w dosyć szybkim tempie. Im szybciej rozpoczniemy terapię, tym ona będzie krótsza, tym będzie bardziej efektywna. Niektóre typy łysienia są bardzo podstępne ze względu na to, że prowadzą do miniaturyzacji mieszka włosowego, co oznacza, że mieszek się kurczy, kurczy i kurczy z dnia na dzień, staje się coraz mniejszy, coraz słabszy i wypuszcza coraz cieńszego i krótszego włosa. Ten proces odkłada się wiele lat i takiego łysienia nie jesteśmy w stanie w stu procentach odwrócić. Dlatego istotne jest, aby je jak najszybciej zatrzymać albo przynajmniej jak najszybciej spowolnić.